Cześć, z tej strony Monika. Dzisiaj zabieram się za uprawę warzyw kapustnych i parę rzeczy Wam poopowiadam. Tutaj widzicie już moje wcześniej wysiane, tutaj są musztardowce, a tutaj cała seria kapust, o których za chwilę Wam troszkę więcej powiem. Warzywa kapustne wysiewamy sobie od połowy gdzieś lutego. Teraz mamy drugą połowę marca i teraz jest też jeszcze świetny czas na rozpoczęcie uprawy, także jeśli jeszcze nic nie wysiewaliście z warzyw kapustnych, to jak najbardziej możecie jeszcze spokojnie te warzywa kapustne wysiewać. Ja dzisiaj będę wysiewać kalarepy, ponieważ wcześniej ich jeszcze w ogóle nie wysiewałam w tym roku, więc kalarepa biała, jak również taka fioletowa. Uprawiałam je też w zeszłym roku, także fajne, fajne odmiany. I jak to wykonujemy? Ja zawsze warzywa kapustne wysiewam sobie do większych doniczek, po czym je pikuję. Za chwilę Wam te pikowanie pokażę na przykładzie musztardowców i tych już ładnie wyrośniętych siewek kapust. Natomiast wszystkie praktycznie te kapustne w ten sam sposób sobie uprawiamy. Także najpierw daję sobie dość sporo ziemi do donicy. To, co ważne, zawsze lekko trzeba ją sobie ubić i najlepiej podlać. To jest zawsze najskuteczniejszy sposób, żeby nam ta ziemia jeszcze delikatnie teraz opadła i żeby już później nie trzeba było podlewać po wysianiu nasion. Także dość mocno, tak żeby z tej doniczki nam tutaj sporo wody wypływało. Ja do jednej doniczki będę i wsypywać sobie nasionka jasnej i tej ciemniejszej kalarepy. Z tego względu, że nie potrzebuję ich aż tak strasznie dużo, więc nie będę tutaj w dwóch donicach tego wysiewać, tylko w zupełności w jednej mi wystarczy. Uprawę takiej kalarepy możemy sobie powtarzać kilka razy w sezonie. Tylko zawsze zerkajcie, czy mamy odmiany tutaj, które również nadają się do uprawy latem, bo niestety niektóre te kapustne wybijają w pędy kwiatostanowe, więc nie zawsze nam się latem to uda. Na opakowaniu często pisze i tutaj mamy na przykład do siewu wiosna-lato, więc tą kalarepę fioletową możemy sobie wysiewać również później. Dobra, więc jeszcze tej fioletowej sobie tutaj troszeczkę dorzucę.
No, może bez przesady. Ok, i na połowę będzie kalarepka fioletowa. Dobra. Na górę doniczki potrzebujemy jeszcze odrobinę wody, odrobinę ziemi i już tego nie będę podlewać. Także dodaję tutaj niewielką warstwę 2-3 mm dosłownie ziemi i wysiane mamy kalarepy, już nic więcej tutaj z tym robić nie musimy. Taką doniczkę możemy zostawić w inspekcie w nieogrzewanej szklarni. Jeśli chcemy zbiory przyspieszyć, bierzemy doniczkę do domu. Ja też tak zrobię, ona idzie ze mną do domu, niech się po prostu ogrzeje i szybko w zasadzie w 3, maks 4 dni już te kalarepki mi wykiełkują i jak będę widziała, że zaczynają kiełkować, to je wtedy będę przenosić do szklarni. I tu one sobie będą dalej dorastać. Jak będą wielkości mniej więcej takiej, czyli tak jak te musztardowce, to będę je wtedy przepikowywać do odrębnych malutkich doniczek, najpewniej do multi doniczki. I dokładnie w ten sam sposób postępujemy sobie zawsze z wszystkimi warzywami kapustnymi. Tutaj, tak jak wspominałam, mamy te moje musztardowce. Tutaj mam trzy rodzaje sałat, trzy rodzaje kapust. Tutaj mam kapustę taką stożkową, głowiastą, pekinkę i pak choya. Także trzy rodzaje. Dobra, te już tutaj są dosyć mocno rozrośnięte. Powiem szczerze, że powinnam dobry tydzień temu to już przepikować. Zresztą spójrzcie na te musztardowce. System korzeniowy też już jest potężny i też już to powinno być wcześniej popikowane. Teraz tak, mam tutaj przygotowaną taką multi doniczkę, taką multipaletkę i będę w tą paletkę umieszczać właśnie tą rozsadę moich kapustnych. W jaki sposób robimy? Tak, mamy sobie tą doniczkę. W tej doniczce robię niewielkie otworki. Pokażę Wam tutaj tak na środku, żeby to było widoczne. Rozdzielam delikatnie te musztardowce. Oczywiście, jak widzicie, ich tutaj mam naprawdę dość dużo i wybieram sobie po prostu te najładniejsze. Aż tyle tych musztardowców nie będę potrzebować, więc takie słabsze sadzonki sobie po prostu oddzielam, a wybieram sobie te takie najładniejsze, ale zawsze zerkam przede wszystkim na system korzeniowy. Ten system korzeniowy jest najistotniejszy, żeby on był stosunkowo ładny. Nie dotykamy, jeśli łodyżki, bardzo delikatnie, a najlepiej złapać tutaj zawsze za te liścienie. Umieszczamy sobie w przygotowanym dołku. Delikatnie na sam dół praktycznie powinniśmy tego musztardowca tutaj sobie włożyć i ładnie Ładnie lekko dociskamy. Warzywa kapustne lubią, jak nie mają miejsca takich przestrzeni jakby powietrznych wokół korzeni. To jest dosyć istotne i w ten sposób mamy ładnie posadzonego pierwszego musztardowca. Po takim posadzeniu jak najszybciej staramy się go delikatnie podlać. Może to moje podlewanie nie jest zbyt delikatne, ale ogólnie uważajcie na to. I w ten sposób sobie właśnie te wszystkie musztardowce posadzę. To tutaj mamy. Tutaj mam multum różnych sadzoneczek z pięknym <laughs> systemem korzeniowym. No to już naprawdę dawno powinnam posadzić. Są te trzy rodzaje. Ja ich oczywiście tutaj mam dużo za dużo, ale ładnie dają się jeszcze rozdzielić. Jakbym jeszcze zostawiła na tydzień, dwa, no to już by był powoli dramat. Warzywa kapustne niestety lubią się troszeczkę wyciągać. Ja je specjalnie posadziłam właśnie w takim wysokim opakowaniu, żeby to stworzyło początkowo taką mini szklarenkę, bo jednak w szklarni jest dosyć chłodno i to jeszcze przykrywałam lekko. Natomiast mimo wszystko te wysiewy lutowe zawsze mają to do siebie, że te warzywka lekko się wyciągają. Więc teraz muszę po prostu stosunkowo głęboko posadzić te siewki. To jest bardzo ważne, że jak prawda mam, o, spójrzcie, taką łodyżkę długą, to staram się ją rzeczywiście bardzo, żebyście to widzieli, bardzo głęboko posadzić. Bardzo głęboko, tak żeby po prostu z tej łodyżki jeszcze troszeczkę ta roślinka tego systemu korzeniowego tutaj puściła i żeby nie była taka wybujała. Ok, i w ten sposób będzie dobrze. Natomiast pamiętajcie, żeby nie zasypywać tego miejsca, skąd wychodzą liścienie, czyli te pierwsze liście. Jakby tą łodyżkę w ziemi możemy umieścić, natomiast te dwa liście zostawiamy już tutaj swobodnie, żeby sobie rosły. No dobra, ja zabieram się za pracę, bo tutaj troszeczkę, jak widzicie, tego mam. Po przepikowaniu wszystkich tych kapust możemy je zostawić już w nieogrzewanej szklarni, możemy nawet na balkonach zostawić, ale pamiętajcie, że jak są takie chłodne jeszcze noce z mrozami, to dobrze byłoby to okryć albo ewentualnie wtedy zabrać na taką noc do domu, żeby po prostu te siewki się szybciej nam ukorzeniły. Dobra, zabierajcie się już powoli za wysiew właśnie warzyw kapustnych, żebyśmy już koło maja mogli się powoli nimi cieszyć. Kapusty już popikowałam, to jeszcze mi troszeczkę miejsca zostało. Myślę, że tutaj przepikuję jeszcze troszkę sałaty.
Co ważne, po przepikowaniu takich małych sadzonek koniecznie musimy podlać każdą z tych sadzonek i jeśli byłby bardzo słoneczny dzień, pamiętajcie, żeby nie umieszczać na takim pełnym słońcu takich świeżo przepikowanych roślin. To się tyczy nie tylko kapust, ale praktycznie wszystkich roślin, które pikujecie. To jest bardzo duży stres dla rośliny, takie pikowanie. Także po prostu po przepikowaniu raczej w jakieś takie cieniste miejsce sobie przekładamy te sadzonki. Ja już to pikuję późnym popołudniem, także już się o to specjalnie nie przejmuję. Gdyby noc miała być zimna, co prawda teraz na szczęście ma być około gdzieś 5-7 stopni na plusie, więc ja te sadzonki zostawiam sobie w nieogrzewanej szklarni. Ale gdyby były prognozy, powiedzmy sobie takie minus 2-3 stopnie, to na pewno bym zabrała jeszcze na jedną, dwie noce takie sadzonki do domu, żeby miały czas po prostu się troszeczkę tutaj otrząsnąć z tego pikowania i żeby nabrały troszkę siły. One po 2-3 dniach już będą zdecydowanie lepiej wyglądać i zaczną sobie ewidentny taki wzrost i wtedy już pełne słońce jest dla nich jak najbardziej wskazane. Pamiętajcie też, że rozsady kapustnych lubią raczej chłodniejsze temperatury, także przetrzymywanie ich w sposób jakby taki ciągły w domu też nie będzie korzystne, ponieważ nam się zaczną wyciągać do góry znowu tutaj od tej nasady, także też to będzie bardzo dla nich niekorzystne. Także 2-3 dni starajmy się tylko utrzymywać takie w miarę plusowe temperatury, natomiast w kolejnych dniach zdecydowanie taka rozsada może być w nieogrzewanej szklarni czy inspekcie i absolutnie nic jej się nie stanie. Zapraszam Was do wspólnego również wysiewania warzyw kapustnych. Pozdrawiam serdecznie.